Hej widzowie! Ja nie mogę pokazać twarzy. Hej widzowie!
Ale pokazałeś.
Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Zrobiłem tam parę, zrobiłem odcinek. Ze mną jest Sebastian, przywitaj się.
Nie ma.
Chodziliśmy sobie po bazie i znaleźliśmy to. To są bunkry.
Prawdopodobnie.
Nie, to są serio bunkry. I tam właśnie widzicie trochę, co macie w środku. My tam nie schodzimy, bo się za bardzo boimy. Czy schodzimy tam?
Może jak będzie pod tym filmikiem powiedzmy 20 lajków.
Nie da.
Dobra, 10 lajków. I na kanale 15 subskrypcji.
Dobra, wejdziemy tam za 15 subów, a pod tym filmem 10 wyświetleń i 5 łapek, 3 łapki. Coś w tym stylu, a tam właśnie są takie bunkry chyba wojenne. One są tak idealnie pokryte. Tutaj można tylko wejściem. Te wejście jest tam zasypane, tutaj już wszystko zasypane gałęziami, wszystkim. I to po prostu wygląda, nie wiem, jak taka zarobista kryjówka. I jak chcecie, żebyśmy tam spędzili 24 godziny, to niech będzie 1000 subskrypcji. Jak będzie 1000 subskrypcji, robimy tam 24 godziny w tym bunkrze.
O, pajączek.
Gdzie? Kurwa, ja się boję powiedzieć.
A, jakiś słodki.
Daj kamera, ty nie jesteś kameramenem.
Tak.
Dobra. Nie wiem, nad czym zakończyć, ale wam pokazać jeszcze tą bazę na przykład, albo coś pokazujemy im.
O.
Wejście. Jakie wejście?